Cześć i czołem, kreski z rosołem.
Ale tak naprawdę Yoshiman Exeq, bo dzisiaj to bardzo dużo, bardzo nie miałem w ogóle czasu być na kanale i dzisiaj zrobimy top 10 najlepszych leveli z Geometry Dash. To będzie pewnie taka seria, ale nie wiem, czy nam w ogóle pamięci starczy, więc tak, więc
No. Od razu mówię, jestem świetnym ziomkiem, który normalnie będzie mówił numery.
będziemy, tak,
Miejsce 10. Na miejscu 10 ląduje High Score. Bardzo dynamiczny, fajny level dla początkowców. Trudno jest na nim dednąć, ponieważ jest dość prosty.
tak, no na normalu.
I teraz prezentuję poziom. Uwaga, mogę dednąć. Tylko tyle mogę powiedzieć. Jak już mówiłem, bardzo fajny, prosty poziom.
Tutaj pierwszy raz się spotkał nasz kolega z odwróconym statkiem.
Tak, dokładnie. Teraz po prostu trzeba tylko spamić i tyle.
Tak. Możecie zalajkować ten poziom, bo bardzo dynamiczny, znaczy nie ma jakichś tam specjalnych efektów, ale bardzo fajny poziom, bardzo miły.
Bardzo przyjemny. Tak. No i tyle, to już jest koniec.
To już jest końcówka. Dziękujemy za grę.
Dziękujemy za zagranie. O, nawet zdobyłem coina. Dobra, dziękuję. Przechodzimy do następnego. Miejsce 9. Na miejscu 9 ląduje Phantom, ponieważ jest to bardzo szybki, dynamiczny poziom, znaczy no nie...
Phantom! Tak. Coś przynajmniej jak Deadlocked, nawet F777 to stworzył, więc smoki żygające kulami ogniowymi. Więc bardzo fajny poziom. To jest XL
Tak, to jest XL.
i bardzo fajny. Taki challenge.
Jest czasami wolny, ale w większości jest szybki.
Tak.
Jak rozdwojona kostka, to według mnie najtrudniejszy moment, ale nie. Jest prosty.
Tak, też jest prosta ta część.
Jest UFO. Trzeba omijać kulę smoka, bo smok jest zabójczy.
Tak.
On tymi pulpetami wali.
Tak, tutaj nawet mamy takie pieniążki do zbierania, tak jak w Finger Dashu.
Dokładnie.
Ale tak.
Ale ja nie zbieram, bo jestem leniwy, nie chce mi się. Nie chce mi się zdobywać coinów.
Zależy na tym, żeby pokazać
Mała przerwa techniczna, ponieważ ja jako... nie wiem, jak siebie określić. Rozbiłem się i teraz bez żadnych słów przechodzę do tego poziomu.
Tak, więc po prostu może zróbmy krótkie cięcie, a jak już będziesz dość dalej, to po prostu...
Nie, tam ja jeszcze jestem daleko.
No dobra. Dobrze, bądźcie cierpliwi.